I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowo.
Siema, jestem Szósty i w końcu zapraszam was na konkurs, który miał pojawić się już wczoraj, ale z przyczyn techniczno-kosmicznych nie dał rady. Także oczywiście do rozdania mam dla was spinnery. Ile? To już zależy od was, ponieważ każde tysiąc lajków pod tym filmem to jeden spinner rozdawany dla was. Jeżeli będzie tysiąc łapek, to do rozdania będzie tylko jeden spinner. Jeżeli dwa tysiące, to dwa i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do jakiejś tam liczby, którą uzbieracie. Dlaczego robię taki konkurs? Bo wiem, że wiele osób nie może nigdzie dorwać spinnerów, bo po prostu nie ma ich u was w miastach. No i okej, także u mnie są w Szczecinie, ja nie mam problemu ze zakupem ich. Także takie spinnery teraz je widzicie na swoich ekranach, zdjęcie jest specjalnie dla was zrobione z moją piękną twarzą. Także tak te spinnery wyglądają, kto chce, to weźmie udział, kto nie, to oczywiście nie. Plus zasady znacie i dodatkowo, dosłownie przed chwilą założyłem fanpage na Facebooku, link macie w opisie, wbijcie tam i zostawcie lajka, to jest pierwsze takie meritum, można powiedzieć, konkursu. Oprócz grupy Szóstki Szóstego będzie również teraz mój fanpage, od teraz, od dnia dzisiejszego, także zapraszam zostawić tam lajka, ponieważ jest to wymagane do wzięcia udziału w konkursie. Oczywiście musicie też być widzami kanału, a więc subskrybować kanał i dodatkowo, co chyba jest jasne, napiszcie tutaj komentarz, byle jaki, jednak pamiętajcie, że można napisać tylko i wyłącznie jeden komentarz. Jeżeli ktoś napisze więcej niż jeden, automatycznie nie bierze udziału w konkursie. I to byłoby na tyle, zasady bardzo proste, no zrobiłem jak najłatwiejszy konkurs się da. Wyniki będą za tydzień, czyli na Dzień Dziecka pierwszego czerwca. Dodatkowo, kiedy wy to oglądacie, już trwa w tym momencie live i rozdaję tam właśnie jednego spinnera, więc wpadajcie, tymczasem trzymajcie się, sześć, zasady znacie, wszystko znacie, powodzenia!